Dokładnie tak, to znowuż jest Minecraft. Zataczam jedno wielkie ewolucyjne koło, jestem dokładnie tutaj, gdzie byłem rok temu i gdzie chyba chciałem być czwartego września dwa tysiące dwudziestego. Ta bombowa przygoda, proszę bardzo. Stwórz nowy świat, lecimy sobie. Podobno na tej paczce będzie się zajebiście bawił, to jest RLCRAFT, czyli generalnie najtrudniejsza paczka modów do Minecraft. Nazwijmy ją sobie, yy, będzie zabawa. O, proszę bardzo. E, przetrwanie, e, chcę dodatkową skrzynkę, jestem pizdą, chcę dodatkową skrzynkę, chcę się bawić. E, zezwolę sobie na komendy i, i stwórz świat. Halo, witam serdecznie, ja jestem oczywiście Oskar, witam was serdecznie w nowym sezonie, całkiem nowej przygody Labombowej, to już sezon dwudziesty trzeci. Zagramy sobie dzisiaj w RLCrafta. Robię wjazd do mainstreamu, dobra, wchodzimy sobie do gierki, czy to laguje? Zobaczmy na początek, nie laguje, dobra, idealnie, mamy owce. Widzowie, jeżeli nie wiecie, e, co to jest za paczka modów, to jest to paczka modów, w której mamy surową baraninę, będzie co jeść, zajebiście. To RLCRAFT, czyli najtrudniejsza paczka modów Minecraft. Tutaj dokładnie wszystko chcemy dolić. E, nie mogę nawet ściąć drzewa, to się dowiedziałem. E, zobaczcie, mogę sobie to drzewo kopać i kopać i kopać. To ciągle lata i lata i lata, surowa baranina. E, na koniec lata. E, jak tutaj przeżyć? Co tutaj trzeba zrobić? Słuchajcie, generalnie potrzebujemy zbierać kamienie i zbierać patyki z podłogi, na przykład taki jak ten tutaj, to już się dowiedziałem. Jest to rok. E, nie wiem, co trzeba z tym rokiem zrobić, nie przygotowałem się absolutnie. Stwierdziłem, że będzie śmiesznie, jak będę sobie grał w ten sposób. Tam mamy już pierwszy dungeon, zobaczcie, możemy tam w sumie pójść. E, gramy na... co to jest? Granitę, okej. Gramy sobie na survivalu, czyli możemy zdechnąć, więc możemy się bawić. Jeszcze jeden kamień. Ale to nie koniec nowości, jakie dla was przygotowałem. O nie, nie. A dlaczego? Dlatego, że zapowiadam także serię z tego na hardkorze. Dokładnie tak, na streamach. Będziemy sobie od dzisiaj, kiedy to oglądacie, dzisiaj wieczorem będzie pierwszy stream, gdzie będziemy grali na... Kurwa! Gdzie będziemy grali na innej paczce, znaczy na tej samej paczce modów, ale na innym świecie, na trybie hardcore i będziemy się denerwowali, bo nasze gry będą trwały maksymalnie dwie minuty, jak zresztą widzicie. Tam już jakiś hipogryf chciał mnie zabić. E, no dobra, tak czy siak prawdopodobnie pytacie o linka do tej paczki, albo pytacie o linka do paczki poprzedniej, ponieważ podlinkowałem ten film na moim najpopularniejszym filmie na kanale obecnie. Mogę to sobie ściąć? Okej, nie mogę. Krówko, krówko, zabijmy cię. E, słuchajcie, paczki oczywiście podane są w opisie. Jeżeli znajdę linki, to podam wam linki. E, jeżeli nie, to po prostu będą nazwy tych paczek, tej jak i tej poprzedniej z poprzedniego sezonu, ponieważ w końcu ją udostępniam, więc możecie sobie po prostu wpisać w Google i ją pobrać, bo nigdy jakoś za bardzo tego nie zrobiłem, żeby wam to podać, więc zapraszam serdecznie do opisu. I generalnie, kurde, mi się to fajnie nagrywa, tak szczerze. Stęskniłem się. Dobra, wchodzimy do tej wieży. Generalnie ja coś czuję, że tutaj znajdziemy dobry loot, e, bo skoro nie mogę kopać drewna, no to dajmy sobie drewno w skrzynce, prawda? Okej, to było dosyć proste, nic się jeszcze nie respi. Na jakim ja poziomie trudności gram? Trudnym, zajebiście. Nie mogę tego skopać. E, Skoczyłbym do góry, póki nic się nie zrespiło, powiedzmy, ale nie mam żadnego klocka. Mogę skopać skrzynkę? Nie mogę. Dobra, wychodźmy stąd, zanim coś mnie zabije. Nie wiem, czemu to się nie respi. Mamy łopatę, możemy kopać dy... Nie możemy. You don't meet the requirements, coś tam. Okej, jak sobie otworzymy... Jak sobie otworzymy ekwipunek, możemy sobie znaleźć skillsy. I tutaj generalnie możemy sobie skillsy wydobywać. Możemy sobie mining na przykład. Mining szesnaście. Mm, mamy dwa skill points. Nie, zero skill pointsów. Ciekawe, jak się bierze skill pointsów. What the fuck, co to jest? God damn it. Dobra, nieważne. Idziemy dalej. E, musimy też pić, więc ja bym znalazł jakieś żelazo albo coś i sobie na przykład napił się wody.
No w ten sposób nic nie zrobię, dobra. E, tam lata sobie jakiś sukubus. Idźmy sobie od niego. Poszukajmy coś, poszukajmy jakichś klocków drewna. Co mogę robić z tego kamienia? O, okej, to jest całkiem logiczne. Mamy bruk. Epoka kamienia, super. Pierwszy klocek bruku, zajebiście. Chicken! Chicken! Walimy się na łeb. A masz, chicken. Dawaj mięso, dobra. To mięso jest na wagę złota w tym momencie, bo no jest ciężko. Jestem ciekawy, czy jak się najem, to mi też się woda odnowi. Jak widzicie, musimy dbać nie tylko o nasze pożywienie, ale również o wodę. Ogólnie jesteśmy na jakichś jednych wielkich bagnach. Wyszedłbym stąd. Mamy dżunglę. Mamy dżunglę, jest tu coś ciekawego. Co to jest? Jakiś potwór. Czy on mnie zabije? Aspid. You have gained knowledge rank jeden of the Aspid. Check your bestiary. I bestiary jest na literkę B, dokładnie. Mm, I mamy tu... Mamy Aspida. Okej, zobaczcie jakie informacje. Summon cost, knowledge rank, unlock to knowledge. Peaceful reptiles with strange growth on their backs. Aspids love mushrooms and can't be farmed with them. Be careful, however, and coś tam. To się do czegoś przyda, to może chyba grzyby hodować. Fajnie, tapmy sobie. To jest friendly, tak? To tak. Aaaa! Jednak nie jest friendly. <laughs> Widzowie, czy chcecie jakąś serię z horroru, tak szczerze? Jakby, nie są to chyba już czasy, żeby nagrać horrory, ale jeżeli byście chcieli <laughs> jakiegoś Outlaścika znowu czy coś, dawajcie znać. Ja generalnie myślałem, żeby sobie Somę przejść, ale może niekoniecznie na stringach, bo nie ma warunku, że to nocy nagrywać, bo że nie będę darł mordy, ale bez darcia mordy to nie jest to samo. E, ale może, może na jakieś odcinki sobie Somę przejdziemy, zobaczymy. Zbierajmy póki co tego kobla. Dobra, w teorii możemy już skraftować e, te. Tam coś umarło. Ej, może coś wydropiło z tego, co? Tylko pytanie, co to zabiło? I co to jest za jakiś, kurde, tyranozaur? Dobra, nie wiem, ale to trwa jakaś bitwa. Co to? Raf Aristaur Meat. Okej, mamy żarcie. Bardzo fajnie. Dobra, oczywiście celem tej serii jest przetrwać. Chciałem postawić bazę, pokonać smoka Endu. Spokojnie, mordeczko, nie martw się. Chciałem pokonać smoka Endu i takie rzeczy. Ciekawe, czy nam się to uda i w jakim odstępie czasowym, bo zakładam, że nie zrobię tego dzisiaj. Odcinki będą króciutkie, odcinki będą pomontowane, żebyście mieli po prostu co sobie zjeść do obiadu. Obliczyłem, że obiad średnio jest dziesięć minut, chyba że jest mały. Przeciętnego człowieka to wtedy się je pięć, ja jem dziesięć. Więc tyle będą trwały odcinki, dziesięć minut, myślę, że nie dłużej, ale za to chcę, żeby ta seria pojawiała się nawet yy, często. Au. Generalnie problem też jest to, że w prawym dolnym rogu jest nasz ludzik, który jest pobity. Ja do końca nie wiem, jak mam sobie wyhealować H P stąd, ale to jest jakaś chata i szczerze, jakbyśmy znaleźli łóżko, to ja bym tu zamieszkał, bo każde mieszkanie jest dobre, nie będę tutaj swojego domu budował, po prostu skampię się w jakiejś strukturze, takiej jak na przykład ta, tylko chciałbym tam wejść do środka. No, mam białą wełnę i bruk, co jest mniej wartościowe. Ale chwila, bo ja mam łopatę, czy ja mogę na przykład kopać sobie? Kurde, nie mogę. Mam jakieś skillsy, okej. Jakieś te. Tutaj, gathering, okej. Dobra, mam poziom trzeci gatheringu, super.
A, może po prostu tu wskoczmy? Dobra, dobra, no postawmy ten jeden klocek bruku w takim razie. Już niech będzie. Generalnie ekran się tak dziwnie bluruje, to możecie zauważyć. E, to dlatego chyba, że nam się chce pić, tak przynajmniej mi się wydaje. Oj. Dobra, zejdźmy sobie tutaj. No i tutaj absolutnie nic nie ma, czy to może być mój dom? To chyba nie będzie mój dom, ale ten klocek na przykład mogę zniszczyć, więc sobie go zniszczymy, zobaczymy, co pod nim jest. Bo coś tu się ukrywa, czy coś. No nie, no nic tu nie ma, nawet ten klocek nie wydropił. Dobra, serio potrzebujemy picia, bo robi się niebezpiecznie. Pochodnie sobie zbierzemy. O, weźmy ją sobie, włóżmy do rączki, powinno się świecić, jak będziemy szli, przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, tam coś jest, tam możemy iść. E, serio potrzebujemy picie. Czy ktoś wie, jak tu mogę się napić? Bo nie wiem, jak wykopać żelazo. E, chyba, że szkło na przykład z piachu? No dobra, no póki co idźmy. Tu generalnie widzicie coraz mniej, ja także. Tu coś jest. Mogę to zniszczyć? Nie mogę. Ogólnie też jak zbierzemy sobie z liści patyki, to będziemy mogli zrobić kill off. Co tu się śmieje ze mnie? Nie śmiej się. Dobra, generalnie to jest ten moment, kiedy chciałbym już zginąć, bo kończy mi się naprawdę picie. O, coś wybuchło, super. Chyba mi rozwaliło nogę. Jak macie jakieś porady generalnie, jak grać na tej paczce, to możecie pisać, może znacie się lepiej ode mnie. Generalnie jeszcze nie odkryłem, skąd tu się bierze drewno, nie? Słuchajcie, zdecydowanie chce mi się pić, <laughs> nie mam bladego pojęcia, jak to zrobić. Dobra, sprawdźmy. Water. No zdecydowanie potrzebujemy wiadro, nie? To co wygląda creepy. Dobra, zjedzmy coś, zjedzmy surową baraninę. Surowa baranina nie odnawia nam H P, a może chlebek? Zobaczmy, czy chleb ma w sobie wodę? Nie, chleb w sobie nie ma wody. Kiedy woda spadnie nam do zera, od razu umieramy. To trochę trudne, ale weźmy odrodzenie, spróbujmy jeszcze raz. Nie martwmy się, generalnie w tej serii będziemy często umierali. Póki nie znajdziemy jakiejś bazy, prawdopodobnie... Ja już gram? Gdzie ja jestem? Halo, tu nic nie widać. Czy jestem gdzieś pod wodą? Tak, ja jestem pod wodą. To fuck, ej, chwila. A! O! O, dungeon! Zobaczmy sobie. Jakieś smoki tu pływają. Gdzie ja jestem? Gdzie to mnie zrespiło? Za głupia gra, halo. A mamy szkło, ze szkła mógłbym zrobić butelkę. Ej, chwila, to jest plan. Może wiaderko zrobimy. Oj, oj, coś mi bije. O. To będzie respić w losowym miejscu, czy... Aha, teraz mnie zrespiło na przykład w powietrzu. Co jest? RLCRAFT brak odpowiedzi. Czy to znaczy, że to jest koniec odcinka? Prawdopodobnie. E, dziękuję za uwagę, widzimy się w następnym odcinku z RLCRAFTA. Zaczniemy sobie jeszcze raz, może się nie wyglebiemy tak szybko. Nara.